Witam na kanale megadyskont kropka p l. Tym razem pokażę Wam zestaw Spider-Man A T V Racer Power Webs od firmy Hasbro. W zestawie znajduje się figurka Spider-Mana wraz z sieciami, pojazd A T V Racer, a także dwa elementy od wyrzutni. Figurka jest doskonałym odwzorowaniem postaci Spider-Mana. Widzimy, tak jak pierwowzór ma na klatce piersiowej czarnego pająka. Tej figurce poruszają się ręce, a także nogi, z tym, że nogi już są zgięte tak jak do siedzenia w samochodzie. Spider-Man porusza również głową. Tak jak widzimy, Spider-Man ma ustawione ręce do wytryskiwania sieci i widzimy, że z jego rąk już wystają takie sieci pajęcze, które wykonane są z gumy, są bardzo rozciągliwe. I te sieci pomogą nam przy wyrzutni, żeby wystrzelić samochód Spidermana. Samochód A T V Racer utrzymany jest w dość mrocznych kolorach. Widzimy tutaj przewagę koloru czarnego oraz szarego. Pojazd porusza się na czterech kołach, na których widnieją pająki na niebieskim tle. Mamy tutaj czarno-czerwony spoiler. Na tych czerwonych elementach również widać motyw pajęczyny, a na przodzie samochodu również widzimy takiego wielkiego czerwonego pająka. Maska samochodu jest zdejmowana, dzięki czemu możemy zamontować w samochodzie Spidermana. Jego sieci wkładamy między takie haczyki z przodu i możemy zaraz rozpocząć zabawę. Mamy jeszcze dwa elementy wyrzutni, które musimy złożyć i gotowe. Jak widzicie, tutaj wyrzutnia ma taki gumowy element, dzięki któremu przymocujemy wyrzutnię tak, żeby się nie ślizgała po nawierzchni. Montujemy samochód na wyrzutni, a sieci pajęcze rozciągamy i zaczepiamy na przodzie wyrzutni. Naciągamy z powrotem samochód i wypuszczamy. Wszystkich fanów Spidermana zapraszam do zakupu tego zestawu na megadyskont kropka p l.